Bo z czwórki Austriaków, tak jak mówiłem, tylko jeden Rettenegger porównywalnie z szansami na skuteczną walkę z Oftebro. No ale jeszcze zobaczmy na próbę Riibera. I pięknie! Pięknie, proszę Państwa, a więc to nie Austriaków tutaj będą gonić Niemcy, ale Norwegów. Przyzwyczailiśmy się do tego. Nic nowego pod słońcem. No i czy uda się tutaj tę walkę przedstawicieli tych dwóch nacji gdzieś tam wcisnąć, wykorzystać to, że oni będą się ze sobą bić któremuś z Francuzów, a może Ilvesowi, chociaż jest dziesiąty i będzie pewnie poza dziesiątką po próbie Riibera, bo ten uzyskuje 140 metrów, będzie liderem. Tak, mamy nowego lidera, szczególnie, że Norweg ruszał podobnie jak Oftebro, jak jeszcze Mario Seidl wcześniej, no i kilku zawodników z dziesiątej bramki najazdowej.